Masz listę rzeczy, które powinny się wydarzyć. Plany, marzenia, cele, kalendarz napięty do granic i wewnętrzne przekonanie, to wszystko musi się udać. Bo jeśli nie, to zawiodłeś, przegrałeś, straciłeś. Ale stoik mówi coś innego. Nie musisz wszystko się wydarzyć. Nie wszystko musi się udać. I w tym jest wolność. Epiktet mówił: pragnij, by wydarzyło się to, co się dzieje, a twoje życie będzie spokojne. Brzmi jak kapitulacja? Nie. To najwyższa forma siły. Bo życie nie pyta o twoje plany. Nie ma obowiązku ich realizować, a ty nie jesteś mniej wartościowy, jeżeli coś pójdzie inaczej. Wielu z nas myśli, że spokój to nagroda za pełną kontrolę. Ale stoik wie, że spokój rodzi się z akceptacji tego, czego nie można kontrolować. Nie wszystko się wydarzy. Nie każda relacja się rozwinie. Nie każdy projekt się powiedzie i nie każda szansa będzie twoja. I to dobrze, bo jeśli wszystko by się spełniło, nie byłoby miejsca na to, co naprawdę ma się wydarzyć. Na niespodziewane, na lepsze niż planowane. Na ciche, niepozorne zdarzenie, które zmienia kierunek całego twojego życia, ale nie było zapisane w notatniku. Zatrzymaj się dziś na chwilę. Pomyśl o tym, co próbujesz wymusić. Co trzymasz kurczowo. Co nie może pójść inaczej, bo przecież musi się udać. A potem zadaj sobie pytanie. Co jeśli się nie uda? Czy stracisz wszystko? Czy przestaniesz być sobą? Nie. Stracisz tylko wyobrażenie, a może zyskasz coś więcej. Nową perspektywę, nową drogę, nowy spokój.
Marek Aureliusz pisał: miłość do losu to najwyższa siła duszy. Nie narzekaj, nie osądzaj, przyjmuj. To nie znaczy, że nie masz działać. Masz. Masz próbować, tworzyć, rozwijać się. Ale działaj z intencją, nie przywiązaniem. Działaj z zaangażowaniem, ale nie z obsesją. Działaj, ale pozwól życiu być życiem. Dziś możesz coś odpuścić. Nie dlatego, że ci nie zależy, tylko dlatego, że nie zależy od ciebie. Możesz nadal się starać, ale bez napinania. Bez bólu, jeśli będzie inaczej. Bez wojny wewnętrznej, gdy plan się rozsypie. Nie wszystko musi się wydarzyć, ale wszystko, co ma się wydarzyć, znajdzie cię. Pod warunkiem, że nie będziesz tak zajęty trzymaniem się starych oczekiwań, że przegapisz to, co naprawdę czeka na ciebie.